Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj na fermie alpaczej, Alpaka Team. Mamy przyjemność tutaj gościć u pani Ani Demkowicz, która będzie jednym z wystawców na 20. wystawie hodowców zwierząt w Starym Polu 15 i 16 czerwca. Pani Aniu, jak zaczęła się historia z alpakami? Od czego się to zaczęło?
Zaczęło się ponad 5 lat temu, kiedy moja mama obejrzała program w telewizji o alpakach i powiedziała do mnie, do mojego brata, może byśmy hodowali alpaki. Wtedy żeśmy nie wiedzieli w ogóle, co to jest takiego, jakie to zwierzę. Żeśmy oglądali w internecie, tak nam się spodobały, że pojechaliśmy do jednego z hodowców, do dużej hodowli za Warszawą. No i od razu zamówiliśmy 7 sztuk zaciążonych samiczek. Przyjechały do nas, prosto z Peru, Chile ściągnięte. No i tak się zaczęło. <laughs> Rozmnożyły się, w tej chwili jest 27 sztuk.
I jaki kierunek hodowli dalej będzie?
Nadal będziemy rozmnażać, tak do około 50 sztuk. Przygotowujemy teren pod wycieczki, agroturystykę, no i również na wełnę, przędzenie, różne wyroby.
Alpakoterapia także?
Alpakoterapia również.
Czy teraz są zwierzęta przygotowywane do alpakoterapii?
Są przygotowywane samce, jeszcze chwilę potrzebują czasu, <laughs> żeby dobrze się prowadziły i były odpowiednio nastawione. Także
Jak się wybiera zwierzę do alpakoterapii? Czy musi mieć jakieś specjalne, nie wiem, walory, wymagania w stosunku do niego?
musi mieć odpowiedni charakter, bo nie każdy się nadaje do tego. My mieliśmy samczyka, który się tutaj pierwszy urodził. Na początku nie mieliśmy doświadczenia, więc nam się wydawało, że on będzie się nadawał świetnie, bo przybiegał na zawołanie, dawał się głaskać, tulić. No ale okazało się, że hoduje wściekłą alpakę. <laughs> W tej chwili on już dorósł, ma ponad 4 lata. No i do takiej terapii na pewno się nie będzie nadawał, bo nie czuję takiej granicy między człowiekiem a sobą, stadem. Traktuje nas jako takich rywali, więc atakuje. Teraz w szkole samczyki patrzę się na charakter, żeby był łagodniejszy, żeby nie naskakiwał i nie miał takiego stresu bardzo, nie? Nie był taki wycofany, także powoli trzeba dotykać, przyzwyczajać do dotyku, do nóg. Wiadomo, że jak dzieci przyjdą, żeby mogły dotknąć, żeby nie wystraszył się. Także trochę to czasu zajmuje. <laughs>
Jak długo się przygotowuje takie zwierzę do pracy z dziećmi?
No to właśnie zależy od charakteru i takiej częstotliwości. Ja dopiero zaczynam, więc jeszcze nie wiem, ile to dokładnie mi zajmie. <laughs> Szkole, jak oni już mają tak z pół roku, dopiero zaczynam szkolić, przyzwyczajać. Także tak myślę, że tak z pół roku mniej więcej.
Jakie właściwości ma wełna z alpak? Bo ona chyba jest trochę inna niż owcza, do której jesteśmy w Polsce przyzwyczajeni.
Jest inna, bardzo delikatna, nie gryzie tak jak owcza, nie ma w sobie lanoliny, więc jest taka suchutka, przyjemna w dotyku. Nie uczula, roztocza się w niej tak nie rozwijają, więc na kołdry są takie antyalergiczne. Alergicy mogą śmiało ich używać. Mój brat też ma taką i śpi. Co jeszcze? Jest leciutka, więc te kołderki ważą bardzo mało, są cieniutkie, z 1,5 kilo gdzieś tak mniej więcej, zależy jaka wielkość kołdry. I jest całoroczna, nie? Można spać zima, lato, latem jest ciepło, zimą człowiek się tak nie poci, bo to jest oddychająca wełna.
I jak dużo wełny się pozyskuje z jednego zwierzęcia, takiego dorosłego?
Także to również zależy. <laughs> Zależy od alpaki. Mniej więcej 3 do max, no tak 5 kilo. Średnio tak 3 kilo takiej wełny.
Czy jakoś się segreguje tą wełnę?
2-3 kilo. Segreguje się najpierw te pierwszej klasy, to jest runo z góry, boki, nogi odchodzą już jako gorsza jakość. To już jest taka bardziej gryząca wełna i mniej delikatna. <laughs>
Widzę, że ma Pani kołowrotek. Jak się Pani nauczyła prząść? Bo to jest rzadka umiejętność.
To jest rzadka umiejętność. Widziałam w telewizji, jak kobiety przędą. Mi się bardzo spodobało. Zamówiłam ten kołowrotek i uczyłam się przez internet na filmikach metodą prób i błędów. <laughs> W końcu zmarnowałam trochę tej wełny, ale nauczyłam się. <laughs> Później skorzystałam też z takiego doszkolenia u jednej z hodowli, Marta Pietrzykowska, do niej pojechałam i ona mi podpowiedziała jeszcze parę takich rzeczy, jak robić, czy jak nie robić, żeby ta wełna była odpowiednia. <laughs>
Co się potem z tej wełny uprzędzionej ręcznie u Pani dalej, co się z nią dzieje?
Robimy czapeczki na zamówienie, szaliki, skarpetki. Sprzedaję też takie gotowe kłębki.
Mhm.
Zależy kto co chce, kto co zamówi. Teraz też Poznałam kobietkę, która umie bardzo ładnie robić na szydełku, także myślę, że w końcu dam jej wełnę i zrobi mi sweter. <laughs>
Czy Pani farbuje tą wełnę, czy ona zawsze zostaje w takich naturalnych kolorach?
Zostaje naturalne.
Naturalnych, czyli nie jest farbowana.
U mnie jeszcze nie. Może później będę, na razie jeszcze nie.
Na razie jest taka.
Na razie naturalnie.
Hodowla alpak jest bardzo trudna, wymagające zwierzątka.
Nie tak bardzo. Myślę, że chociaż nie hodowałam wcześniej ani krów, ani świn, ale myślę, że jest mniej przy nich roboty. Podstawowe rzeczy trzeba zrobić, oporządzić, wyczyścić, paznokietki przyciąć. No raz do roku się strzyże. Trzeba pilnować, żeby nie miały świerzba. U nich to jest bardzo takie popularne, bo to jest w sianie i tam mogą sobie zarażać, ale wtedy się smaruje odpowiednio. Trzeba pilnować po prostu. <laughs> Ogólnie jak jest dużo trawy, wypuszczamy je na sad. Tutaj taki były sad, więc to co jest, to jest ich. Ile sięgną, to jest ich. Drzewka, tak jak widać, są trochę poobgryzane, poobkorowywane. <laughs> To, co sięgną, jest ich, reszta jest nasza. Spadnie jabłuszko, zjedzą.
Czyli jabłuszka też jedzą.
<laughs> Jedzą jabłuszka też. Nawet śliwki jedzą i nic im nie jest, także gruszki też potrafią zjeść.
<laughs> Czyli są owocożerne poza trawą.
<laughs> Są owocożerne. Marchewki lubią, także
Dziękuję Pani Aniu za krótki wywiad i mam nadzieję, że pokaże nam Pani troszeczkę, jak się przędzie.
proszę.
Jeżeli Pani pozwoli, przyłączę się też do tego przędzenia.
Będziemy wspólnie, tak?
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję również.
Tak wygląda wełna z alpak, która jest przygotowana do przędzenia ręcznego. Jest to tak zwana chmurka, czyli taki obłoczek bardzo, bardzo delikatnej, wyczesanej, czyściutkiej sierści alpaczej. To jest drugi sposób przygotowywania wełny do ręcznego przędzenia, tak zwana roladka. Tu jest akurat wełna z alpaki pomieszana z celulozą, z tencelem.
Dziękujemy za gościnę Pani Aniu, dziękujemy za możliwość dotknięcia wełenki z
Z alpaki.
alpak, które Pani hoduje. Są przepiękne, przepięknej jakości. I czekamy na Panią w Starym Polu.
Ja również dziękuję <laughs> za odwiedziny i do zobaczenia <laughs> niedługo.
Mam nadzieję, że z kołowrotkiem. <laughs> Dziękuję bardzo.